Maćku, ja nie ukrywam, że o tobie w sieci jest mało informacji, zarówno u ciebie na Instagramie, jak i gdzieś w wyszukiwarce. Czego twoi fani o tobie nie wiedzą? Czym byś mógł się teraz z nami podzielić?
E, ja myślę, że dowiedzą się dużo i myślę, że powoli się dowiadują, bo się trochę rozkręcamy w tym programie, bo ten program nie lubi, myślę, e, tak dużo aktorstwa, tylko jednak to jest takie trochę reality show. Tak jakbyśmy się zamykali w jakiejś przestrzeni, gdzie ćwiczymy i ćwiczymy i potem w niedzielę pokazujemy, bo generalnie cały dzień praktycznie to są te treningi, nie? I cały czas kontakt ze sobą, cały czas wymyślanie czegoś.
I kamery.
No, <laughs> w związku z tym e, jest to trochę takie, takie pół reality show, nie? Em, I myślę, że, że sztuka polega na tym, żeby, żeby tutaj niczego nie udawać po prostu, żeby się, jak się, jak się cieszysz, to się cieszysz, jak się smucisz, jak się, jak ci coś nie wyszło, no to te emocje też powinny być, bo to wszystko jest, bo my jesteśmy trochę odzwierciedleniem ludzi, którzy nas oglądają. To znaczy, myślę, że ludzie przed telewizorami lubią widzieć na, w siebie w nas też, że jesteśmy po prostu ludźmi normalnymi, e, takimi, którymi oni też są i mogą odnaleźć jakieś cechy wspólne.
Właśnie, czy dla Maćka Zakościelnego Maciek Zakościelny jest gwiazdą?
No właśnie nigdy nie był.
Jak to nie?
No nigdy nie był, bo taki mam charakter. Ja pochodzę z normalnego, fajnego domu, gdzie, gdzie takie zachowania były od razu banowane. W związku z tym, no i wiesz, i jak ja trenowałem, ćwiczyłem na skrzypcach, to tam nie było gwiazdorstwa i nie mogło być, bo no taki miałem nauczycieli, że oni jakby liczyła się to, co, liczyło się to, co ty potrafisz, e, a nie ten cały kolorowy puder, nie? E, w związku z tym fajnie się czasami poczuć taki dyskretny urok burżuazji, jak to mój kolega kiedyś nazwał. I, i super, ja to doceniam każdego dnia na, na co dzień, że, że ludzie się uśmiechają, że mnie lubią, e, że na koncerty moje przychodzą, że nie wiedzieli, że właśnie na przykład e, śpiewam i gram na skrzypcach, mimo tego, że ja o tym bardzo dużo w sumie gdzieś, znaczy może dużo powiedziałem, ale może nie wszyscy jeszcze rzeczywiście usłyszeli, może to nie trafia, bo może to nie jest takie hot, nie? Ale cieszę się z tych koncertów, z muzyki filmowej, z jazzowych moich występów e, swingowych, e, z tego, że mogę to sobie muzykować, grać, mogę to łączyć, e, co nie jest takie w sumie trudne, bo nie jest dalekie od siebie aktorstwo i muzyka. E, no i to, jakie było pytanie, bo chcę na, jeszcze nawiązać do zakończenia tego pytania.
O gwiazdy. Czy Maciej Zakościelny czuje się gwiazdą?
A i dlatego, tak, już, już, już wiem. E, więc jakby nie, i może dlatego mm, czuję taką sympatię od ludzi, nie? Że właśnie lubię zespół, uwielbiam tych ludzi, z którymi tutaj jesteśmy. W większości z nimi, z nich pracowałem na planach filmowych w teatrze. Znaczy, na przykład z Vanessą cały czas jesteśmy w jednym spektaklu. E, ostatnia premiera była niedawno w lutym. E, więc jakby czuję się tutaj naprawdę na, w jakimś takim świecie już mi znanym, bo, bo znam tych ludzi, a z drugiej strony na nowo ich od, od, odkrywam i, i nikt tutaj z tych moich kolegów nie gwiazdorzy.
Ostatnie pytanie. Powiedziałeś, że w...
Ponieważ też uważam, że trochę nasz, y, że też tak mam takie poczucie, że nasz kraj, myślę, że tutaj nie, nie ma takich warunków, żeby takie, co, coś takiego uprawiać. Y, myślę, że ja nie wiem, ale jakoś tak mi się wydaje, nie wiem, może my jesteśmy, jak ja, ja wiesz, ja studiowałem w Akademii Teatralnej, gdzie miałem wielkich profesorów, Zbigniew Zapasiewicz, Anna Seniuk, Krzysztof Kolberger, Andrzej Łapicki.
Oj, ma!
Mówię na, nie byłem oczywiście na ty z nimi, ale mówię tak wymieniając, e, profesor Szczepkowska Joanna, e, Teresa Budzisz-Krzyżanowska, e, Mariusz Benoit. Rozumiesz, jakby oni nas nie uczyli gwiazdorstwa, oni nas uczyli rzemiosła. Więc jakby jak chcesz gwiazdorzyć, no to, no to proszę bardzo, no nie, ale ja nie mam takiego charakteru, wydaje mi się. Ale lubię występować.
Maciek, powiedziałeś o tym gwiazdorzeniu, że u ciebie w domu rodzinnym nie było na to miejsca. Dzisiaj wspierali cię twoi synowie.
I dalej dla nich jestem tym Maćkiem.
No właśnie, ale czego, jak ty ich chcesz wychować? Na jakich mężczyzn?
E, w ogóle to, to jest bardzo szeroki temat, bo wychowanie e, teraz... E, znaczy bycie ojcem jest bardzo, bardzo teraz, ono na nowo nabiera jakiejś nowej definicji i to nie jest takie, takie oczywiste teraz, bo myśmy mieli inne wzorce, jak byliśmy e, dziećmi. Właściwie ten ojce, ojciec był taki, który myślał, że tylko, myślę tak ogólnie, nie? O, o, o ojcach w tamtym czasie, że jakby, bo to musi być tak pokoleniowo przejść i, i ojciec był, ojcowie byli ci, którzy e, zarabiali na utrzymanie, żeby dzieciom ten, a, a teraz my, myślę, bardzo dużo, no to jest związane również z tą piramidą Maslowa, która, która mówi o tym zabezpieczeniu najpierw bytu, a potem dopiero możesz iść dalej w duchowość, w jakieś takie rozkminki. I mi się wydaje, że my teraz mamy trochę na to więcej przestrzeni mm, i coraz więcej mężczyzn widzę takie, no, trochę są bardziej oświeceni, do, doznają takiego oświecenia i, i chodzi o to, żeby być, żeby być obecnym ojcem. I oczywiście no, nie cały czas, nie cały czas, żeby tam z dziećmi, ale chodzi o to, żeby być w tym czasie, kiedy jesteś, to żeby być na maksa tu i teraz, nie? Z nimi.
Czyli obecnym i aktywnym.
Obecnym, aktywnym, kochającym, wspierającym, tłumaczącym, pokazującym, bo myślę, że najwięcej się nauczą od nas, jak pokażę. I dlatego ja mu, im pokazuję to, nie, nie dlatego, żeby, żeby... Ja myślę o nich, nie myślę o sobie teraz tutaj będąc. Ja myślę o tym, że co to im da, co to doświadczenie im da. Dlatego zabieram ich na koncerty, do teatru, chcę, żeby pokazywać do muzeum, wyjeżdżamy. Chcę im pokazywać świat, żeby oni czuli się w nim swobodnie, żeby się nie stresowali tak jak tata przed występem.
Czyli rozumiem, że oni bardzo mocno ciebie wspierają i obserwują cały czas twoją karierę.
Ja myślę, że oni się uczą tego wspierania, wiesz? Bo dla nich to jest, oni się sami w tym zaczynają, wiesz, ja myślę, że to w nich zostanie. Może oni jeszcze nie będą świadomi tego pewnie, co się tu dzieje do końca, ale myślę, że to w nich bardzo zostanie.
Pięknie Ci dziękuję, Maćku, za rozmowę.
Dziękuję również.
Trzymamy kciuki za kolejny odcinek.
Oj, przyda się. Para numer dwanaście, przypominam.
Tak. I do zobaczenia przy okazji następnego wywiadu na live'ie.
Dziękuję bardzo.
Piona, dzięki.